Cześć wszystkim. Sztokholm. Sztokholm jest miastem. No. Ja się trochę czuję jak w domu jednak. I co to jest za ptak? Pobudka o czwartej dwadzieścia, wyjście o czwartej dwadzieścia było ciężkie, bo pobudka była o trzeciej trzydzieści.
Nieprawda. Trzeciej trzydzieści.
Czy to źle? Czy to dobrze? Nie nam sądzić. Idziemy teraz na busika i na jakiegoś małego ciastkowego cukrzyka.
Idziemy do... A mam wielką twarz teraz w porównaniu z twoją. Idziemy do fabryk na Mostowej.
Do fabryk na Mostowej, dokładnie. Ej, widziałem to na TikToku, bo tu jest taki ten.
No ale to właśnie sprawia, że jest szybciej.
No właśnie, dlatego ludzie się śmiali z tego, zobacz. Wiesz?
No tak.
Nie wiem, czy jesteśmy... No nie wiem, kto tu jest szybszy. Tu się korkuje. Wiemy, co robimy, nie? A? Patera. Pa, jaka prędkość.
Yo, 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 yo.
Ja. A pachnie to jak w kinie. Dobra, siema. Kochani, znajdujemy się już na miejscu. Jesteśmy w Sztokholmie. Zrób taki objazd. Jeszcze raz. Sztokho- w Sztokholmie. Jest z nami Kuba. Jest z nami Zuzia. Niestety nie ma z nami mojego internetu, więc idziemy na Mostową na czuja. Ale nie mówcie Zuzi, bo się zdenerwuje. Nie mówcie Zuzi.
Chciałbyś opowiedzieć, jak to się stało, że wpadł ci sweter do kałuży?
Nie chciałbym. Ostatnio jak to byliśmy, wypiłem trzy takie filiżanki, ale większe. No to teraz muszę wypić cztery. Nie no nie, bo wtedy jak wypiłem, to było źle. Podoba mi się to.
Kochani, ta podróż była ciężka. Było dużo jeżdżenia, latania, ale dotarliśmy na miejsce. Zmęczenie jest przepotężne, głód przepotężny, ale wszystko się udało. Pogoda troszkę mokra, nie da się ukryć. Czuję się, jakbym robił sprawozdanie z wycieczki. Idę, idę tu, idę tu spać, będę tu spał. Tu jest bardzo fajnie, bardzo przyjemnie sobie leżę. Możecie zobaczyć. Nie wiedziałem, że one są dziurawe do momentu, kiedy ich dzisiaj nie założyłem. Wiecie, ale w życiu czasem tak jest, że się ma dziurawe skarpety gdzieś, nie? Ale widoczki są nieziemskie, albo właśnie ziemskie. Winda całkiem fajna. Guziczki są, można klikać. No jedziemy, kochani, jedziemy, jedziemy zobaczyć świąteczne dekoracje. Jedziemy zobaczyć, jak te święta w Sztokholmie wyglądają tego roku. Jesteśmy troszeczkę podekscytowani, rozemocjonowani, yy, przede wszystkim napełnieni znów energią, yy, najedzeni. Humory dopisują, humory dopisują.
Tum, tum, tum. Tum, tum, tum.
Wyszliśmy stamtąd i jesteśmy tu. Ej, mógłbym tu nagrać e, nocne przejście po Sztokholmie, cztery K.
O, to prawda.
Nie? Ale mógłbym, mam tyle pamięci. No a dalej się śmieję. To jest niesamowite, niesamowite. Nowy dzień. Nowy, nowy dzień. To jest jakieś czyste szaleństwo tutaj. Naprawdę. Napra- Ludzi możemy z góry podglądać. Co je się na śniadanie? Dwa kilogramy kwargu. Ich esse Quark. Mmm, kwarg. Idziemy dzisiaj, yy, widzowie, na kawę. Tralalero, tralala. Puccino assassino. Ballerina cappuccina. Brrr. Kupisz mi brr, brr, patapim?
Brr, brr, patapim, brr, brr, patapim, balerina cappuccino.
Patapim, brr, brr, patapim, pata, patarapcina.
Nie można klikać.
Nie można klikać.
Okej, to faktycznie e, robi, robi, no tak, jest to duży statek. Jest to bardzo duży statek.
Do wybudowania tej perły szwedzkiej floty potrzeba było tysiąca dębów oraz trzech lat ciężkiej pracy tysięcy mężczyzn. Jednak wydarzyło się coś niespodziewanego, dzięki czemu możesz dziś w tym miejscu podziwiać ten wspaniały i wyjątkowy kawałek historii.
Hej, mała. Patrz, jaka armata. Ja mam kibiców z tyłu. Waza muzeum, no ciekawy, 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 wielki, wielki statek, prawda, jest w środku. Można sobie zobaczyć, ten wielki statek jest naprawdę wielki, ale myślę, żeby się fajniej to oglądało, gdybyśmy nie byli tak głodni i zmęczeni przede wszystkim. No a teraz idziemy oszamać coś, widzowie. Dawaj skok radości. Ojaj, jaj, ło. Skok radości, pyszności. Cześć wszystkim. Cześć wszystkim. Gdybyś miała być zwierzęciem i miałabyś przegryzać kable w samochodach, to jakim byłabyś zwierzęciem?
Królikiem.
Czemu królikiem?
Bo ma świetne zęby do przegryzania kabli.
A czemu nie byłabyś kuną?
Bo chciałabym mieć miękkie futerko jak królik.
Do góry, do góry. Pouczyliśmy się tej szkółce, która była biblioteką i to taką wielką biblioteką, wielki budynek.
Czemu mówisz biblioteka?
Biblioteka. Wielki budynek, dużo książek. Ej, no znowu mi w kadr wchodzisz. No jest wystrzał.
Serio?
No.
A mogę?
Mąkę? Też wystrzelono. Dzisiaj jest trochę taki leniwy dzień. Znaczy w sumie nie leniwy, bo dużo się uczyłem i odpisywałem, odpisywałem widzowie. Wypiłem w sumie dwie chyba filiżanki kawy, albo trzy, tak jak ostatnio. Nie chce mi się jeszcze bardziej spać niż mi się chciało, więc ewidentnie kawa już nie działa. No ale co, jest to w sumie nasz ostatni pełny dzień. Fajnie byłoby go jakoś jeszcze wykorzystać, gdzieś pójść. Masz już <clears throat> wszystko?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Aha.
Ten kapitalizm taki nierozkręcony tutaj coś. Rzeszów spotkaliśmy w centrum.
Pozdrawiasz Rzeszów, czy nie do końca?
Nie no, pozdrawiam, ale ten ptak dziwny. Jaja i ma...
Nie, na pewno nie. To są po prostu... On ma takie nogi. Może w Rzeszowie takie mają.
Znaczy, ptak z jajami, nie? Więc jak ktoś by się zapytał, czy Rzeszowianie mają jaja, to można powiedzieć, że mają. Ale już więcej nie chcę się wypowiadać, bo nie chcę, żeby kibole y, rzeszowscy spuścili mi y, manto.
Manto.
Dzień dobry, witamy ze Sztokholmu. Na jednej ze ścian w budynku y, pojawiło się niez-, niezidentyfikowane, no już zjebałem jako prezenter, odliczanie. Odliczanie do czego nie wiemy, ale przekonamy się za czterdzieści siedem sekund. Cały świat spogląda aktualnie na naszą transmisję. Nie wiemy, nie wiemy, powtórzę jeszcze raz, nie wiemy, co się wydarzy. Czekamy, czekamy, czekamy trzydzieści pięć sekund. Jest to budynek jeden z y, licznych innych budynków, które się tutaj znajdują, ale y, jednak to na tym wyświetla się to y, odliczanie. Emocje w pobliżu są bardzo duże. Y, ewidentnie ludzie czekają. Ludzie cie-, czekają. Czuć, czuć te emocje, które y, są w powietrzu. Kochani, kochani, dziesięć, dziewięć, zaraz za chwilę będziemy wiedzieli, co się wydarzy. Odliczanie na budynku i...
Jeden! Zero! O.
Co to... Co to jest?
Nie wiem, piszą po szwedzku.
Jakiś... Co to jest? Drzwi jakieś się otwierają? Co to tam? Drzwi i się coś sypie. Jakiś ptak się pojawił. Ptak?
Dawno nie byłam tak zawiedziona.
Ptak? Co to jest? Pingwin?
To jest bałwan.
Bałwan?
No.
O co chodzi z tym bałwanem? Kochani, bałwan. Dziękujemy za oglądanie transmisji. Musieliśmy z lotniska jechać pociągiem, potem znowu jechać pociągiem i teraz znowu będziemy jechać pociągiem, a potem już nie będziemy jechać pociągiem, będziemy jechać tramwajem, no i potem busem i potem znowu busem, czyli jeszcze jeden pociąg dodatkowo. No i fajnie, świetna zabawa.
Don't talk to me before my morning coffee.
I tym przemiłym akcentem kończymy tego vloga. Były to niesamowite chwile, niesamowite emocje. Dużo rzeczy zobaczyliśmy, dużo rzeczy wypiliśmy, dużo rzeczy zjedliśmy, dużo spaliśmy, dużo nie spaliśmy, dużo byliśmy zmęczeni i dużo byliśmy też wypoczęci, dużo się też uczyliśmy. To były niesamowite, niezapomniane chwile, które będziemy wspominać przemiło.